Leki uspokajające, które mogą pomóc psu się wyciszyć i po prostu lepiej przeżyć tego Sylwestra. I lekarz, wiadomo, po konsultacji może Wam zalecić jakieś leki, jednak musimy uważać na niektóre substancje czynne w lekach, które nie powodują ogólnie po prostu takiego, wiecie, pozbawienia lęku u psa, wyciszenia, że faktycznie będzie lepiej przeżywał ten czas, ale mogą spowodować na przykład zwiotczenie mięśni, więc jakby wtedy pies jest mało ruchliwy, faktycznie będzie nam się wydawało, że jest wyciszony, ale tak nie będzie, bo pies będzie się wewnętrznie bał, stresował, będzie wszystko odczuwał tak samo. I właśnie taką substancją czynną jest acepromazyna, czyli właśnie substancja, która powoduje to zwiotczenie mięśni i wtedy no właśnie wydaje nam się, że pies jest spokojny. Pies tak naprawdę za bardzo nie ma siły się ruszać, bo dostał ten lek, a tak naprawdę no czuje cały strach, czuje po prostu wszystkie te wystrzały, jest bardzo zlękniony, a nie ma siły na przykład nawet wstać i do Was podejść, więc no to są bardzo takie leki niebezpieczne, które nie powinny być stosowane w takich przypadkach. Przykładem takiego leku jest na przykład lek Sedalin, który właśnie tą acepromazynę zawiera, więc tego raczej powinno się unikać. Wiadomo, lekarze są różni i mogą zalecać różne rzeczy, ale warto po prostu mieć o tym pojęcie i zapytać, co na przykład dany przepisany lek zawiera za substancję czynną, która odpowiada właśnie za to uspokojenie psa.